Dniami na wschodzie kraju mogą wystąpić opady deszczu, a na południu lokalnie mogą także pojawić się burze. Temperatura od 21 stopni w Suwałkach do 26 stopni w Zielonej Górze oraz we Wrocławiu. Ciśnienie w Warszawie 999 hektopaskali, nieznacznie się waha. Jeśli chodzi o poniedziałkową aurę, ta ma być spokojna, na południu tylko niewielki deszcz, a temperatura od 23 stopni na Suwalszczyźnie do 28 stopni na Dolnym Śląsku. We wtorek natomiast od 21 stopni na Pomorzu Zachodnim do 30 stopni na Podkarpaciu. Na zachodzie kraju trochę chłodniejsze powietrze, bo przejdzie front atmosferyczny chłodny i na nim zjawiska mogą być dość gwałtowne.
Sponsorem programu był dystrybutor napoju Litorsal Nawodnienie na uzupełnienie płynów.
Wojciech Fiedorczuk i Szymon Jachimek. Dziś w Szkle Kontaktowym o 22. Sprawy, które miały nie wyjść na jaw.
Ja was zaskarżę.
Tematy, które próbowano przemilczeć.
Nie boi się pan, że pan w końcu za swoje harce polityczne może dostać jakiś zarzut?
Rzucamy nowe światło na wydarzenia.
Wybory się skończyły, uciszyło się wszystko.
Czarno na białym wraca po wakacyjnej przerwie.
Żeby mieć pokój, trzeba się szykować na wojnę.
Jutro o 20:30 w TVN24 i TVN24+. Twoim prawem jest wiedzieć.
Za każdą maską coś się kryje. Dobrego. Barąg odgania złe duchy, a kukier zapewnia dostatek. Albo złego. Uwaga na Hannie czy Krampusa.
Nawet ktoś z krańca świata może przybrać maskę Martyny.
Dlatego włącz termową ochronę przed oszustami, która rozpoznaje tempo klikania czy używania myszki i zabezpiecza dostęp, gdy wykryje podejrzane zachowania. Bankuj bezpieczniej, otwórz konto, korzystaj z niego i zyskaj nawet 1000 zł. Credit Agricole.
Dzieciaki znowu mają fajne nagrody.
A dla nas co?
Jeśli pluszaki to nie twoja bajka, to zbieraj naklejki w aplikacji i wymieniaj je na coś zupełnie nowego, coś wyjątkowego. Daj się porwać Biedromanii. Wymieniaj wirtualne naklejki na kody rabatowe na nagrody w sklepie internetowym Biedronka Home. Tak, w tym roku jeszcze więcej nagród. Biedromania i gang Biedroniaków czekają w Biedronce.
Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Ćwiartka z kurczaka 4,99 za kilogram. Mleko Twój kubek 52% taniej za opakowanie przy zakupie 6. A dodatkowo brzoskwinie ciasteczkowe 6,99 za kilogram.
Kubuś Baby wszystko ma. Składniki dokładnie przebadane. Pozytywne opinie Centrum Zdrowia Dziecka. Bo to marka numer 1 w Polsce.
Kubuś Baby. To co najlepsze dla maluchów.
Tu będę studiować.
Kto to opłaci?
Oj, nie ma tu chemii. Ale może być. Pożyczka gotówkowa na co tylko chcesz. RRSO 9,9%, a pierwsza rata nawet za 3 miesiące.
Genialna wygoda.
Velobank.
Chill, relax, sauny dookoła, wkręć się w Santago. Gorąco jest non stop.
Jak gorąco. Wszyscy grzeją do Santago.
Wyprzedaż, czas start. Rabat nawet do minus 70% na wybrane produkty. Pośpiesz się, zanim wszystko zniknie. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Cel podróży? Szczęście bliskich. Tyle, że stare auto potrafi zepsuć nastrój. Wtedy działasz. Weź pożyczkę dziś, by jutro cieszyć się tym, co naprawdę ważne. Wnioskuj o pożyczkę gotówkową z RRSO 9,89%. Raiffeisen Digital Bank. Tak jest łatwiej.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Ta nie, ta nie, ta nie.
Prawda, jakie wszystko tanie?
Ta.
To może ta.
Ta. Tak.
Teraz w RTV Euro AGD cenowe tadam! Pralko-suszarka Haier 2198, taniej o 100 zł, a lodówka Amica 2198, taniej o 100 zł. Kupuj w sklepach i na euro.com.pl.
Jeśli ktoś jeszcze je wakacyjny obiad, to powoli chyba trzeba go kończyć i wyruszać w drogę. To już są ostatnie chwile wakacji, trzeba wrócić do domu, przygotować odświeżenie.